Zadam Ci dwa pytania. Jeżeli będziesz znać na nie odpowiedź, będę w stanie przeczytać Ci w myślach. Pierwsze pytanie to 5 plus 3. Jeżeli znasz odpowiedź, świetnie. Drugie pytanie 7 razy 2. Teraz szybko pomyśl o cyfrze od 1 do 6. Wejdź w komentarze i napisz swoją liczbę. Pamiętaj, żeby polubić ten filmik. Mogłaś wybrać dowolną z tych liczb. Jeżeli na poprzednie pytania odpowiedziałeś prawidłowo, to wiem, jaką liczbę wybrałeś. Twoja liczba to 3. Jeżeli zgadłem, koniecznie musisz udostępnić ten filmik.